Edukować. Mogą być to drobne elementy, które też urozmaicą nasz park. Park, bo jest to przestrzeń większa niż skwer, nie jest to wąski skrawek zieleni przy ulicy, jest to przestrzeń, którą widać, że jest użytkowana, nawet po prostu w samych celach komunikacyjnych, tak jak tutaj na zdjęciu mamy wyznaczone ciągi komunikacyjne. W finalnej koncepcji, która powstanie, we, z, z, będą one wzięte pod uwagę, bo to jest naturalne wytyczenie przez państwa, przez użytkowników tego, jak komunikujemy się po terenie. Na terenie również znajduje się górka, która jest w każdej z naszych koncepcji została zaadaptowana. Jest to przestrzeń, która może być użytkowana przez dzieci, jest to przestrzeń, która może być urozmaiceniem przestrzeni. W naszej opinii nie, nie ma sens jej zrównywać z ziemią. Szczególnie, że rośnie na niej bardzo w ładnej formie drzewo, które, które też jest już sądzimy. Pierwsza koncepcja, która jest, została przez nas przygotowana, jest to coś prawdopodobnie dla młodszej grupy użytkowników, którzy chcą jak najaktywniej spędzać czas na świeżym powietrzu. Ale nie tylko. Kwestia jest tego, jak chcemy spędzać czas na danej przestrzeni, ponieważ możemy na przykład ćwiczyć i na rozległych trawnikach wykonywać różne ćwiczenia z obciążeniem własnego ciała. Nie muszą być to takie typowe plenerowe siłownie miejskie. Możemy potruchtać, pospacerować, więc dla każdego coś się znajdzie. Będą tego zwolennicy, mo-, mo-, może będą też przeciwnicy, dlatego będziemy chcieli usłyszeć Państwa opinię. Strefa fitness wyposażona w urządzenia do ćwiczenia na świeżym powietrzu i właśnie zestaw do tak zwanego street workoutu, czyli drążki i, i, i różne tego typu urządzenia, które pozwalają nam poćwiczyć również na jesieni, bo zdarzają się i tacy, którzy odpowiednio się ubiorą i ochoczo idą w teren. Jeżeli nie mamy takiej przestrzeni w domu, w mieszkaniu, jeżeli nie chce się nam iść daleko na siłownię, jeżeli wychodzimy z kimś się spotkać i przy okazji w ogrodzie sensorycznym mogą być to urządzenia, które będą wydawały melodię, więc dla każdego coś się znajdzie.
I tutaj mamy rzut przedstawiający tą koncepcję. Podobnie układ jest jak w poprzedniej. Tutaj już nie mamy takiego bardzo dużego trawnika i te strefy są bardziej oddzielone zielenią, która nada bardziej taki intymny charakter.
Znajdziemy przestrzeń, którą możemy dowolnie konfigurować. To są pomieszczenia duże na, powiedzmy, salę konferencyjną, w której mogłyby się odbywać takie spotkania jak dzisiaj. Również ta przestrzeń mogłaby być podzielona do jakiegokolwiek zastosowania poprzez ściany mobilne, które, którymi można wydzielić dodatkowe pomieszczenia. E, oczywiście jest strefa taka e, relaksu i e, pomieszczenia e, sanitarne. E, elewacja budynku w tej propozycji e, jest... E, na dole mamy elewację betonową z odciskami natury. To są takie odciśnięte liście. Jeżeli chodzi na, o elewację górnej kondygnacji, jest to blacha otworowana i ona tworzy tak jakby skórę tego budynku przykrywającą ten, tą formę.
Miejsce spotkań, potocznie dzisiaj nazywane kulturoteką. Trzy kondygnacyjne, dlaczego? Bo na dole w podziemiu, którym Państwo nie widzą, miejsce, które zapewnia tą część techniczną, technologiczną, a dwa poziomy wyżej do wykorzystania. Na poziomie pierwszym na pewno część filii biblioteki, na poziomie drugim sale warsztatowe, zajęciowe, ogólnie wystawiennicze i taka przestrzeń, która mogłaby służyć mieszkańcom. Takie są założenia. Jeżeli Państwo zaakceptują ten kierunek, dopiero wtedy będziemy mogli mówić o konkretach. Ja osobiście powiem, że ta blacha rdzawo-brązowa nie podoba mi się. Uważam, że powinniśmy pójść bardziej w kolory zieleni, naturalne, nasadzenia, które by wiązały się z tą strefą, o którą pani projektant tutaj mówiła, czyli tą strefą zieloną, tak? Żebyśmy łagodnie przeszli ze strefy zielonej do budynku, który by nie wyróżniał się, nie eksponował, a jednocześnie nawiązywał do takiej spokojnej strefy relaksu i odpoczynku. I to chyba
Elementy, które każda z tych trzech koncepcji zawiera, według mnie są słuszne, oprócz no, tych miejsc piknikowych. Jeszcze chciałam zapytać o budynek. Czy budynek na tych dwóch kondygnacjach byłby dostosowany do potrzeb osób niepełnosprawnych?
Tak, oczywiście zgodnie z przepisami, jeżeli dojdzie do realizacji tego budynku w jakiejkolwiek koncepcji, to za, z, w środku będzie winda, która będzie przemieszczała osoby pomiędzy poziomem zero a poziomem jeden. Pan w czarnym, a później pan.
Dzień dobry. Bardzo mi się podoba pomysł kulturoteki. Takich miejsc brakuje. No mam nadzieję, że tylko właśnie nie będzie to tak stricte tylko dla dzieci i seniorów, tylko będzie jakaś taka próba aktywizacji ludzi w każdym wieku, żeby sąsiedzi mieli szansę w jakimś miejscu się spotkać, bo takiego miejsca, mam, mam wrażenie, teraz nie ma. No i to jest też kwestia nie tylko tego, żeby był budynek, ale żeby tam był jakiś aktywny program, jakieś warsztaty kulinarne, klub filmowy, spotkania z ciekawymi ludźmi. No w Warszawie wielu, na wielu osiedlach takie coś bardzo prężnie działa. Dlaczego by nie tutaj? No i właśnie miejsca do spot... Aha, tylko ten budynek, to już pan tutaj wspominał, to trzeba pilnie zabezpieczyć, to co będzie tam za parę lat, to będzie, ale teraz tam jest melina.
Zgłosimy to do odpowiedniego wydziału, żeby był zabezpieczony.
Mm, tak. Jeżeli chodzi o miejsca do spotkań takich międzyludzkich na tym placu, ja to akurat gorąco popieram, no ale właśnie o ile miasto ma pomysł, jak uchronić, jak nie dopuścić do organizowania tam kolejnej meliny i libacji, co się dzieje teraz, czy sam monitoring wystarczy, wątpię, to musiałoby być coś aktywniejszego. Górka też się bardzo cieszę, że jest zachowana, tylko no tam, jeżeli nie podwyższenie, to, to przynajmniej jakiś mocny remont, bo tam po prostu wystają pewne elementy, kamienie jakieś jeszcze konstrukcyjne. To jest dosyć niebezpieczne. E, tak, no i strefa fitness, jeżeli to byłoby zabezpieczone przed wandalizmem, to, to jak najbardziej jestem za.
Wie pan, nie niszczą, nie niszczą takich zewnętrznych tych, tych siłowni całych, tych rowerków, to jakoś tak nie niszczą.
Co do budynku, to oczywiście się zgadzamy, że to nie tylko tam dla młodzie, dla dzieci i dla seniorów, ale również takie jakieś mini koncerty, odczyty, jakieś pokazy mini filmowe i tak dalej. To miałoby coś służyć, miałoby ta yy, kulturoteka coś na wzór też po części świetlicy osiedlowej, ale my nie chcemy tego nazywać świetlicą osiedlową, tak? To są takie nazwy, ale charakter tego jak najbardziej tak. Już idę.